No siemanko, witam serdecznie na kanale, Michał z tej strony, moneymakesmoney. Dzisiaj chciałbym wam pokazać kolejny już agregator do yield farmingu, ale tym razem odbędzie się to na sieci Solana, której właśnie ostatnio używaliśmy. Ale zanim zaczniemy, zapraszam na intro. Dobrze, więc ostatnio również pokazywałem wam ten bridge Wormhole, gdzie możemy przenosić tokeny na przykład z Binance Smart Chain, Ethereum, Polygon, Solany albo Terra poprzez te wszystkie sieci. To narzędzie było nam potrzebne do tego, żeby przenieść właśnie UST na Solanę. Wideo objaśniające, jak to narzędzie działa, możecie teraz zobaczyć tutaj w karcie, także serdecznie zapraszam do sprawdzenia. Później właśnie dzięki Wormhole używaliśmy Sabera, który działa na sieci Solana i tutaj można dawać płynność do różnych asetów o stałej wartości. Znaczy nie, to nie są asety stałej wartości, to są asety stałej wartości względem siebie. Więc nawet jeśli Solana będzie zmieniać swoją wartość, to nie będzie tutaj nietrwałej straty na tej puli płynności. Wideo z Sabera możecie również zobaczyć tutaj w podwieszonej karcie, a my wchodzimy tutaj na tą farmę, gdzie tutaj już jest nasza płynność. Tak jak widać, ostatnio daliśmy tutaj 1000 dolarków do tej puli płynności, która ma UST i USDC, czyli są to dwa stablecoiny, więc również nie mamy tutaj nietrwałej straty i dzięki temu farmimy również token SBR. Więc nie tylko zarabiamy na tej puli płynności, ale również jest tu liquidity mining, który po to, żeby właśnie zainteresować farmerów swoją funkcjonalnością, daje nam jeszcze dodatkowy token. Ale w tym momencie właśnie wyciągniemy sobie tą pulę płynności i damy go do agregatora Sunny. Ja podzieliłem po prostu to wideo na trzy części po to, żeby nie dawać wam zbyt wiele. Myślę, że takie krótsze wideo ogląda się dużo lepiej. Także claimujemy te tokeny. Approve. I tutaj jak sobie wejdziemy w ten liquidity mining, to chcemy wyciągnąć całą naszą pulę płynności. Również dajemy approve. No i koniec. Nie ma. Nie ma już naszych tokenów tutaj. Znaczy trochę jeszcze zostało, ale to już sobie zostawimy. I teraz właśnie wchodzimy na Sunny Aggregator. Czym w ogóle jest Sunny Aggregator? Sunny Aggregator jest to taka nakładka na Saber, która wyciąga nasze nagrody i później wrzuca je znowu w tą pulę płynności. Więc te nagrody, jeśli porównacie sobie z tymi nagrodami na Saber, są lekko wyższe. Tutaj widzicie, na Bitcoinie mamy 2%, USDT, USDC 3%, Solana 2%. Jeśli wejdziemy sobie na Sunny, to mamy Bitcoina, już mamy 7%. Tutaj to było to, mamy 17, Solana daje nam 12. I ten właśnie tutaj pool to będzie ten pool, który będzie nas interesował. Tutaj akurat mamy nagrody 20%. Wejdźmy sobie z powrotem na Sabera, sprawdźmy sobie. Tutaj mamy 17%, także no 3% więcej, ale tutaj dodatkowo jeszcze będziemy sobie kopać dodatkowe nagrody w tokenie Sunny. Oni mają tutaj taki performance fee, który jest na wysokości 16%, ale to 16% jest już właśnie wliczone w ten pool, który będzie tutaj dla nas zarabiał. Także my możemy, a nie mamy, dobra, trzeba odświeżyć stronę oczywiście. Dobra, mamy to i teraz szukamy naszej pary USTLP. No ale tutaj jednak pojawił się mały psikus. Nie wszystko poszło po mojej myśli tak jak chciałem, bo tutaj jest tylko wersja pierwsza tego Wrapped UST. No i tutaj na Saberze jest mój pool, ale przed chwilą gdzieś tu widziałem informację, że właśnie była migracja, ale z tego co pamiętam, to my wybraliśmy właśnie tą nowszą wersję. Dobra, nic. Z uwagi na to, że on tego poola nie widzi, to sprawdźmy sobie, jakie tutaj są nagrody za pozostałe pule i po prostu zeswapujemy któryś z tych stablecoinów na jakiś fajny pool, który nam fajnie zapłaci. Tutaj na przykład mamy USDT, PI, SRN to nie, o tutaj jest, ale to jest jakiś dziwny PUSDT i PUSDC. Tutaj mamy w sumie ten ostatni, bo USDC już mamy, potrzebujemy tylko jeszcze sobie zrobić AAUSDC. Sprawdźmy, gdzie to można zrobić. Ok, znalazłem informację, ten AAUSDC to jest USDC z chaina Avalanche przepuszczony przez Allbridge, więc to będzie za długa droga jak dla nas do wykonania. Poszukajmy czegoś innego. No jak tak patrzę, to w sumie mógłbym zrobić EA, nie, AE USDC, który trzeba będzie przetransferować z Ethereum na Solanę, co pewnie nie będzie zbyt tanie, ale sprawdźmy, ile nas to będzie kosztowało na początku. Tak w ramach researchu możemy przecież obczaić, czemu nie. No ale tutaj jak patrzę na nasz approval, to już będzie nas kosztować 44 dolary, także nie. Nie robimy tego w ten sposób. Musimy poszukać jakiejś innej opcji.
Widzisz, Michał, miało być tak pięknie.
Dobra, to po prostu rozwalamy tego pula. Bierzemy withdraw. Rozwalamy wszystko.
Dzięki wielkie. Nie ma. I tutaj na tym Saberze jest jeszcze opcja taka, że możemy stworzyć pulę płynności tylko z jednego asetu. Więc co ja sobie zrobię, to ja sobie zmienię całe moje ten UST. Całe UST zmienię sobie na USDC. Approve. Dobra. I teraz na przykład wybiorę sobie taką pulę płynności, tą ostatnią chyba, bo tam były największe nagrody. Tak. AA USDC. Ciekawe, czy to przejdzie w ogóle. Zjeżdżamy na sam dół. No nie, tu są jeszcze jakieś inne. Interesuje nas AA USDC do USDC. To jest ten depozyt. I tutaj ciekawe, czy możemy wrzucić po prostu to tak. Depozyt. Confirm. Dobra, no i mamy tą niby pulę zastejkowaną, tylko z jednego tokena. Bardzo ciekawe, myślę, że oni tutaj sobie to po prostu obliczają własnoręcznie, a my teraz skakujemy tutaj. Dobra. Widać to? Widać nasze LP. Dajemy depozyt. Jaka akcja, że mi się to udało. Jeśli ktoś ma jakieś zastrzeżenia lub wątpliwości co do bezpieczeństwa tej platformy, to ja nie wiem w sumie, ale zablokowanych środków tutaj jest 1 miliard. I tak jak tutaj teraz widać, mamy 1000 dolarów zastejkowane w tym pulu AA USDC USDC LP. I tutaj teraz możemy zarabiać tak samo jak wtedy na Saberze tokeny SBR i dodatkowo jeszcze tokeny Sunny. Więc mamy tutaj dual liquidity farming, bo zarabiamy w sumie dwa tokeny i dodatkowo jeszcze zarabiamy na samej puli płynności, ale jak wiadomo te fee na Solanie nie są zbyt wysokie, także tutaj no nie zarobimy zbyt dużo na samym dawaniu płynności, tak jak na przykład na Ethereum czy na Terra. No i dobra, mam nadzieję, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że wszyscy tutaj razem łącznie ze mną dowiedzieliśmy się czegoś nowego dzisiaj, także zostawcie łapki w górę, jakiś komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo!
Kiss me and tell me that you stay the night.